Halo, halo, witam bardzo serdecznie, ja jestem hajtv i dzisiaj po aktualizacji dostałem nową edycję stylu do skina Oblivion, czyli Niepamięć. Mega fajny styl, ponieważ, ponieważ jest cały złoty i mega, mega fajnie wygląda w gierce. Miałem problem z dopasowaniem plecaka, ale wydaje mi się, że to taki malutki szczegół. Dzisiaj na odcinku pogramy duo z itsszymi. Link do kanału znajdziecie Szymona w opisie, wbijajcie, dajcie mu subka, bo chłopak mega, mega, mega fajny. Także duo będzie naprawdę mega, mega przepotężne. Na pewno wjeżdżamy tutaj w Fortnite'a i rozwalamy wszystkich. Poprzedniego odcinka osoba, która wyświetla się na ekranie, zgarnia tysiąc V-bucksów. Gratulacje. Dzisiaj na odcinku również możecie zgarnąć tysiąc V-bucksów. Jedyne tylko co musicie zrobić, to zostawić łapeczkę w górę, suba na kanale, dzwoneczek i napisać w komentarzu jazda, obejrzeć cały odcinek do końca i na ekranach będą się pokazywały, pokazywały cyferki, wy je zapisujecie i wklejacie je w komentarzu. Każdy komentarz, który napiszecie, jest nagradzany serduszkiem, dlatego bardzo fajnie, abyście pisali komentarze, bo ja te komentarze czytam. I oczywiście zapraszam was na turniej Genesis Cup, który odbędzie się jutro, czyli w sobotę o jedenastej zero zero. Turniej, który ma wartość dwa i pół tysiąca złotych, dlatego każdy musi zagrać i każdy może grać. Także wbijajcie śmiało. Ty, byku, tutaj mam przycisk subskrybuj. Kliknij. O, dziękuję. No i tylko komentarz na dole i lecimy z odcinkiem. Let's go!
Lecą czy...
E, osiemdziesiąt siedem. Ty, mam wędkę. Ty, mam wędkę. Dobra, mam pompę. Mam pompę i...
O nie. O Boże. No to ja już...
Dobra, dobra. Będę ratował.
Dobra. Moje plecy umierają.
Uratuję, uratuję. Tutaj jest grubo fest. Pa, gość.
Let's go.
Pa, let's go.
Ten. Let's go.
Pa, let's go. Let's go. O, o, o.
O nie.
O nie, o nie, o nie. E. Dobra, nie to, to. Pa na to, pa.
Ale trzy fragi.
Pa. Boom, headshot, łatwo.
Cztery.
Pa!
Aj.
Ajajajajaj. <laughs> To...
Dawaj.
Byniu.
Oni się ponoszą. Możesz...
To ja idę tam.
No. W boksie po lewej chyba. Po lewej. Nie widzę.
Sto mniej, sto mniej. Ale że co?
Leży?
Leży.
Nice.
Chłopie, ja, ja tam wjechałem od góry, nie? Wie, wiesz...
Co my zrobiliśmy?
Wjeżdżam od góry, chłopie, a tam gościu, chłopie, podnieście się i mi walą we trójkę pompę i schody się zbugowały na żółto.
No. Ale wszedłem na plecy i się nie zorientowali.
No, to był, chłopie, to był idealny place. Będą pisali o tym na Fortntiepolska. Ty, strzelają.
Ale to ja zrobiłem bota.
Dobra. Szanuję. Nie, co ty gadasz? No, no i gościa mam! No i leżę, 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 kurde, biało mam i...
Y, Adrian, Stream Sniper.
W drodze i zwiewam i radź sobie sam.
<laughs> Stary, ej, mam déjà vu. Nagrywałem odcinek z Marzenką i to samo zrobiłem.
No.
Podniosłem ją na przyjemnym parku i powiedziałem: Marzenka, ja cię tutaj odradzam, ale każdy już gra po swojemu.
<laughs> No.
Stary, mam déjà vu. To samo było. No, no, strzela do mnie, no chłopie, non stop.
A gdzie on jest? A, podje- podjeżdżają.
Ej, jest przy nas! U mnie, u mnie jest.
No to taktyka jest taka, napierdzielamy ich póki nie widzą.
Dobra, lejemy ich, ta?
No. Krak? No nie krak. O nie, dostałem. Zabij.
No.
I krak.
No.
Biało, totalnie.
A ja nie mam ammo, stary! Ja, ja do niego...
Powaliłem.
Ty kolejny! Biało! Ej, ej! Leży! Stary, ja... Chłopie, co ja odwaliłem? Ty! Chcę do gościa strzelać?
Ma...
Z pompy? A to i lipa, stary, nie da się strzelić, strzelić chłopie z pompy. I wiesz, i, i klikam ten lewy przycisk myszki, strzelam, strzelam.
<laughs> Tak, i nie wiesz, i nie wiesz.
I słyszę taki dziwny dźwięk.
Strefa, strefa.
Ja mam rybę, ja mam rybę. Ty, ale ci też nie mieli potek żadnych, lol.
A, dobra. No mieli, ja mam.
Okej. Dam rybę. Bo...
No.
Pa, rifty.
Czekaj, żeby tylko w niego nie trafić.
Łap.
E, czekaj, bo ja nic nie słyszę z gry. Czemu? O, słyszę. O.
dziesięć people.
No, no osiem, no.
No S. Na dropa, co?
No ja nie wiem. No dobra. Y, czekaj.
Chyba że ten drop jest... Jest, są chłopy. Tutaj sobie wylądujmy.
O.
I walimy ich z powietrza. Te były chłopy, bo mi się ściana przed chwilą postawiła. Nie, są. Dobra, są. Dawaj ich, Szymek. Jesteśmy... Ja mam, ja mam tego... Blazera? Blaster? Czy... Dawaj ich w helikopter. Nie, są! On, on nie wiedzą ci... O, wiedzą, kurde, bolek. No i co? cztery, pięćdziesiąt mniej. Ty gościa mam na blisko.
Hmm. Leży.
No i mówiłem, że to była dobra decyzja. Ty, ale gdzieś tutaj mi tupta.
No nie. O, ja, zszedł do mnie, ja biało.
To trzymaj się.
Ginę.
Ja już jestem.
No. G G.
Nie bój się, nie bój się.
No musi tak już. Boże. W ostatniej chwili do mnie. A.
Biało ma, biało ma, on ma biało. Leży, leży. No mówiłem ci, stary, nie bój się. No ja, ja jestem pro w tą gierkę.
No, to jest
Wie, jak na mnie mówili w, w podstawówce dziesięć lat temu?
No.
Tifu. Albo Mongraal.
<laughs> Tak?
Różnie, różnie. Miałem, miałem, miałem dwie ksywki, no.
Fuck.
Masz ten?
Masz jakieś macy? Ja nie mam.
No, no tak. Hop, hop.
Dobra, dzięki.
I proszę cię, trzysta metalu. A masz jakieś potki?
O kurde. No właśnie nie.
No to, a ja, ja, ja sobie nie potrzebuję.
<laughs> No ja też nie, ale no. O, rybki, czekaj.
Okej. No, dobra. Przyjmuję.
Ja jestem pro.
No ja wiem. Ja powiedziałem, że ty tam nie masz jakby ścianę, nie pokazuje ci się nic na ścianie, że możesz edytować.
No. No.
Nie wiem jak, nie wiem jak tak się da, ale okej.
Ty, stary, co to jest?
Nie widzę na razie. Co?
No, co to jest?
Co to jest?
Ej,
To, to za chwilę, ja bym tam nie szedł. I w lewo, w lewo, to, to za chwilę...
chodź! Nie, dawaj na to, co to jest? To jest jakiś...
To nas za chwilę zabije, to nas za chwilę zabije.
Patrz, ej, ej, to coś wypuszcza!
Za chwilę coś, ono wybuchnie na całą mapę i zabije wszystkich.
Ej, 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 zobacz, stary, ej, to coś wypuszcza, jakieś małe robociki. Ej, ty mnie trolujesz, czy naprawdę nie wiesz, co to jest?
No nie wiem, co to jest.
Ja też nie wiem, chodź tutaj z, z daleka. Ej, ja stary, ja to pierwszy raz widzę. Ej, tego się da rozwalić.
Oj, to nas za chwilę zabije.
Ej, ja tam podejdę, zobaczę. Strzela do mnie, ej, namierzyło mnie, stary.
Goodbye.
Ej, wypuścił jakieś małe robociki i te robo...
Uciekaj, póki...
Ej, to daje jakiś lód, stary. Ej, to jest kozak. Strzelaj w oko. A, tutaj daje leczenie i różne rzeczy. A, da się to...
A, i ona do ciebie nie strzela.
O jest, ej, dobra, weź, nie mam kevlaru.
O.
Dobra.
Uj, buduj. O, ja mówiłem.
Ty, a jak to rozwalić?
Nie da się pewnie. Dobra, typy są.
Da się... Typy? Dobra, tylko mam, mam lipę, bo...
No. Chodź, chodź, no ja mam leczenie.
Dobra, ale ja walę im polskie nejdy.
Dawaj. Matko boska, ten co do roboty.
Ty, idzie ten robocik do mnie, patrz, stary Szymon! Dobra, wypadło ten, to daje lód jakiś.
No ja bym się bał tego, wiesz, bo za chwilę, za chwilę ci da jakiś...
Dobra, to nie idźmy, dobra.
O, rzut mamy.
Ta, a tam są typy. Walić mu głowę, mam, mam i da...
Eee, robocik do ciebie strzela jakiś.
Ja pierdzielę, no, no, po co ich tutaj przyprowadziłeś? Mówiłem...
E, oni się ostatni strzelają, musimy ich zraszować. I to tak kwest. Musimy ich raszować.
Ja mam ten, ja mam y, byczku, nejdy.
E, daj mi ten najdy i pij potę. Daj mi ten najdy.
A, że, że ja niby nie potrafię rzucić polskich nejdów.
Nie, ale musi, musisz, musisz potę wypić, to wiesz.
Ta, jasne, dobra, dobra.
No, no.
Znam, znam to.
Wydałeś, wydałeś.
Daj te nejdy! Bo, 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 bo ten. A ja chciałem sobie rzucić. No i powaliłem.
Leży? Leży.
Tak naprawdę to wszystko dzięki moim nejdom, bo...
Zabiłem. Kolejny. Ej, solo jest, zabiłem trzech. Polskie najdy on top.
E, on jest zaboksowany w boksie, to...
Mhm.
Panie Dymek, zostaw mi go, ja, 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 mu, ja mu porobię, ja go porobię. Co to jest?
E, e, Iron Man, e, okej, jakby ja będę z...
Ej!
Leży, ale mu dałem bombę, stary!
Boże, let's go.
No. Panie, panie Dymek, czyli itsszymi, bardzo dziękuję za nagrywkę, dziękuję za wykierowanie meczyku. Yy, tutaj zapraszam na kanał Szymona, wbijajcie, bardzo fajny chłopak.
A to odcinek jest. O matko boska, cudowna.
No.
Jak ja się zestresowałem.
No, także, także, także wbijajcie i będzie superancko. Dzięki, Szymon.
To ja bym monitor włączył, jakbym wiedział.
Że włączył czy włączył?
No włączył monitor, żebym widział, co gram, nie?
Aha, że, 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 że...
Żebym, że, na odcinku, nie? Żeby było widać, że jestem dobry jakiś, a nie.
No, no wygrał, wygrałeś grę.
Kur... No dobra, no nie wiem, no.
No to chyba jesteś dobry. No ale oczywiście nie lepszy ode mnie, ale no tak.
No dobra, no, uznaję.
No, no wiesz, no przyznaj się, miałeś ksywkę w podstawówce Mongraal?
Nie, nie, nie. Na, na, na mnie mówili ten, Boże, jak on miał? Ninja, no.
A, no to, no do...
No, no, dziewięćdziesiątych nie umiałem, więc.
No ale teraz ninja nie ma, jest Mongraal, czyli jestem better.
No niestety.
Także, także Szymonie, bardzo dziękuję. No i tyle.
No i papa.
Pozdro.
Papa.